Takie klepaki można spotkać u nas w różnej postaci, no. Ale robię w trzech kolorach. Żółty,
Czyli tym tradycyjnym kolorze.
żół, w tradycyjnym tego też robię.
Aha, to też jest tradycyjny kolor?
Yy, znaczy nie, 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 nie. Tradycyjny był taki.
Aha.
Ja wprowadziłem kolory po prostu do wyboru.
Rozumiem, dla dzieci, które im się podoba.
Dla dzieci, żeby był wybór, nie? Może być z czerwonym dziobem, a może być z czarnym dziobem.
Mhm.
Także bawię się i kolorem. Gdyby pani widziała kolekcję kółek, jak, jak robię kółka, kropeczki w te e, w zawijasy w trzech kolorach tęczy, tak jak do fertaczków. Będę miał dopiero... Ale jak się kręci ten fer... O!
Aha.
Kształt, nie? Chodzi o kształt, że to robi, o!
A, że po prostu takie wiruje i robią się kolory.
Wiruje, nie? A jak robię w trzech kolorach, niebieski jeszcze tęcza, super.
To tęcza.
Robię tu wtedy na kółkach to, nie?
Mhm.
Na dużych, czy przy taczkach, czy przy... Wszystko zabawa. To jest praca, ale i zabawa. Ktoś zobaczy i wygląda inaczej, nie? A, a mnie kolor po prostu bawi, nie?
Mhm. Kręci, pokaż.
Lubię.
A? Mhm.